Ja ne welbię jej. Oj, papuga jeszcze idzie. No, niech wie, że jest weekend.
Mirosław Śmietana, Telefoniczne Centrum Obsługi Abonentów.
A o co się rozchodzi?
Pani jest osobą decyzyjną?
Że co?
Dzień dobry, Bernadeta Ciolik. W czym mogę pomóc?
Siedziałem sobie z Wanią w dwa gieroja, a z nami czas spędzały litry dwa.
Pyszna to musztarda, bracie, gdzie byście to kupili?
Teresa, papugę trzeba będzie zamknąć.
Wszystko jest moje, wynocha!
Tatuś, to nie jest komornik! Tak długo cię nie było, ja myślałem, żeś ty się kąpał.
Teoś, po co ja mam się kąpać, jak ja za 2 dni do domu jadę, nie?
Ma być ślisko!
No ale jak wpadną w poślizg, to w coś walną!
Porozmawiajmy o dzieciach, porozmawiajmy.
To że on we wszystkich dokumentach ma napisane miejsce urodzenia Polonez.
A ty planujesz zakupić opony zimowe czy uniwersalne?
Znaczy ja to planuję takie uniwersalne zakupić, tak żeby i do auta, i do traktora pasowały, nie?
Ja nic nie słyszę!
Trzymaj!
Te nie są do czytania, te są do dupy.